To już tradycja. Co roku w bibliotece przy ulicy Cukrowej dwanaście odbywa się świąteczny jarmark rękodzieła. Takie i inne cuda możecie przyjść Państwo i je zakupić, a cel jest wyjątkowo szczytny, ponieważ wszystkie fundusze zostaną przekazane na rzecz hospicjum dla dzieci i młodzieży w Tanowie.
Zapraszam wszystkich na Jarmark Rzeczy Cudnych do krainy baśni, gdzie rządzą skrzaty, reniferki, bałwanki. Jest to już ósma edycja. W zeszłym roku zebraliśmy taką okrągłą kwotę dziesięć tysięcy. Przez te siedem jarmarków hospicjum otrzymało od nas prawie pięćdziesiąt tysięcy.
Kolejny rok już dochód z tego jarmarku przeznaczony jest na potrzeby naszego hospicjum. Pani Ewa wspomagała nas już, kiedy byliśmy hospicjum tylko domowym w Policach. Co roku czekamy na ten jarmark. No piękne rzeczy są co roku. Ja już właśnie też do hospicjum tutaj <laughs> zakupiłam, żeby na naszej choince, która stanie w holu głównym, też zawisły te piękne rzeczy.
Przyjechałam, ponieważ jest to ostatni już jarmark z ośmiu, które były poprzednio. Cel jest bardzo wzniosły, potrzebny.
Co roku staram się tutaj przychodzić, bo rzeczywiście można tutaj znaleźć wspaniałe rzeczy. Aż dziw, że coś tak pięknego wychodzi spod rąk i to jednej osoby, pani kierownik.
Kiermasz trwa do dziewiątego grudnia. Możecie Państwo przyjść i swoim zakupem wesprzeć hospicjum w godzinach od dziewiątej do dziewiętnastej. A my za chwilę zdecydujemy, który ze skrzatów trafi do naszej redakcyjnej ekipy.